Dla tych już zaawansowanych to przypomnienie takie tylko montować na bucie, żeby po prostu można było Państwa sklasyfikować dzisiaj w drugiej edycji Bydgoszcz na start. Przypomnę, że to jest druga impreza z cyklu całych imprez Bydgoszcz Biega Niepodległości, bieg mikołajkowy. To są imprezy w ramach Bydgoszcz Biega, organizowane przez miasto Bydgoszcz. Już dzisiaj na jesień, czyli ruch w sercu Bydgoszczy, to będzie trochę inna formuła biegu. Ustawienie się na starcie.
Ona będzie miała dobry ten.
Nie mam gdzie jej włożyć.
Został, został.
Mi dopiero zaczęli.
Rekord świata ustanowiony przez pana Adama Soroko z Bydgoskiego Urzędu Miasta. No i wielkie brawa! Najlepsi w biegu rodzinnym są na mecie. 15 minut 22 sekundy możemy tak uznać, bo skoro widzimy tutaj... Brawo! I kolejny. A oni są bardzo podobni do siebie. Czy to są bliźniacy? Ubrani jednakowo, to są bliźniacy. I brawo dla kolejnych uczestników na mecie. I redaktor Sławomir Kabat! I dwulatek, proszę bardzo. Jeszcze pewnie nie mówi dobrze, ale już dobrze biega. Brawo! To jest numer 32, szanowni państwo. A więc Marcin Moja w górę. I 842, tak jak się spodziewaliśmy. Drugi na linii mety, człowiek o trudnym do wypowiedzenia nazwisku, Bonifas 2. Numer 848, człowiek stąd, on się tutaj czuje świetnie. Damian Kabat, trzecie miejsce, 31 minut 36 sekund. Numer 90, Piotr Pobłocki, UKS Ekonomik, maratończyk.
Numer 757, numer 757, wielkie brawa dla pierwszej pani. Marta Schenk, Zawisza Bydgoszcz. Marta Schenk, Zawiszy Bydgoszcz melduje się jako pierwsza kobieta. Numer 91. Kamila Pobłocka, Kamila Pobłocka, UKS Ekonomik, Maratończyk Lębork.
Mamy już dwie panie na mecie i kolejni zawodnicy.
Wspaniałe oklaski! Witamy pana! 40 minut i 11 sekund. I kolejny zawodnik na wózku jest już z nami na mecie, także w czasie poniżej 42 minut. Każdy dostaje medal.
Brawo dla tego pana, brawo! Wspólnie ze swoim synkiem pokonał 10 km, pchając przed sobą wózek. Wielkie, wielkie brawa, to jest coś niesamowitego.
Mieli okazję uczestniczyć w dekoracjach. Pan prezydent Jan Szopiński jest już tutaj z nami. Bardzo prosimy o uwagę. Rozpoczynamy ceremonię dekoracji w kategorii Open Bydgoszcz na start 2013. Bieg na dystansie 10 km. Przy pięknej pogodzie i doskonałej organizacji szczęśliwie większość z nas dotarła do linii mety, biegnąc ulicami Bydgoszczy. A wśród pań w kategorii Open miejsce trzecie zajęła Anna Arseniuk, numer 87, TS Opatrunki Toruń z czasem 40 minut i 11 sekund. Zapraszamy na podium. Miejsce drugie. No i znalazła się pani Ania wreszcie. Zapraszamy na podium, trzeci stopień. Anna Arseniuk, TS Opatrunki Toruń. Miejsce drugie. Numer startowy 91, Kamila Pobłocka, UKS Ekonomik Maratończyk Lębork, 37,17. I zwyciężyła z czasem 36 minut 38 sekund reprezentantka Zawiszy Bydgoszcz, Marta Schenk. A nagrody, upominki wręcza zastępca prezydenta Bydgoszczy pan Jan Szopiński w asyście prezesa Kujawsko-Pomorskiego Związku Lekkiej Atletyki Krzysztofa Wolsztyńskiego. Pamiątkowe zdjęcie. Przypomnę raz jeszcze, trzecie miejsce Anna Arseniuk, drugie Kamila Pobłocka i zwyciężyła Marta Schenk z Zawiszy Bydgoszcz. A przed nami Dekoracja w kategorii Open wśród mężczyzn. Miejsce trzecie, third place, Damian Kabat, Fast Team Polska, 31 minut i 32 sekundy. Wielkie brawa, zapraszamy na podium. Miejsce drugie, second place, representing Kenya, Boniface Ndwa. A zwyciężył z czasem 30 minut i 46 sekund. And the winner is, representing Kenya, Martin Muya Mukule. I tutaj także upominki i nagrody wręcza zastępca prezydenta Bydgoszczy, pan Jan Szopiński oraz prezes Kujawsko-Pomorskiego Związku Lekkiej Atletyki Krzysztof Wolsztyński. Brawa! No i jest Damian Kabat! Miejsce trzecie. Wybaczamy to drobne spóźnienie, pamiątkowe zdjęcia, sesja przed fotoreporterami. Cudownie wyglądacie Państwo na trybunie głównej stadionu Zawiszy. Brawa jeszcze raz dla najlepszych zawodników w kategorii Open.
Dziękujemy bardzo.